Z cieniem niż ze słońcem. Ja bardzo dziękuję za tą inicjatywę i zaproszenie gminy Lipnica Murowana do tego, aby ten rajd mógł się odbyć na trasie Nowy Wiśnicz Lipnica Murowana na terenie Wiśnicko-Lipnickiego Parku Krajobrazowego. Dziękuję panu Krzysztofowi, panu Łukaszowi, pani Krystynie oczywiście, którzy mnie odwiedzili, którzy przygotowywali całe przedsięwzięcie, przetarli szlak. Ja dzisiaj przede wszystkim chcę zaprosić do tego, aby kolejna edycja odbyła się także na terenie naszej gminy. Myślę, że zaocznie pani burmistrz nie będzie miała nic przeciwko temu, jak powiem, że też na terenie gminy Nowy Wiśnicz, bowiem poprzez Wiśnicko-Lipnicki Park Krajobrazowy stanowimy w pewnej części jedno. Więc cieszę się, że mogliśmy Państwa gościć i zobowiązuję się do tego, że w przyszłorocznej edycji będziemy starali się stanąć jeszcze bardziej na wysokości zadania, jeszcze bardziej pokazać piękno historii i kultury, jeśli chodzi o nasze zasoby dziedzictwa historycznego, narodowego, które gdzieś tam z boku są, ale są szczególnym wyróżnikiem, a chociażby Kościół wpisany na listę UNESCO. Życzę wszelkiego dobra, szczególnie za to, że Państwo wspieracie też piękne idee i że ten rajd nie jest tylko wycieczką, ale ma swoje bardzo ważne przesłanie i myślę, że będziemy takie inicjatywy tym bardziej wspierać w przyszłości. Wszystkiego dobrego i cieszę się, że mogliśmy Państwa tutaj gościć.
Słuchajcie, ja bardzo serdecznie chciałam podziękować Wam, młodym, którzy przyszli, którzy fantastycznie byli z nami obecni i bardzo się cieszę, że chcieliście przyjść, że chcieliście w tym wziąć udział i do zobaczenia na następnym rajdzie.
Już nie ma co właściwie dodawać, ja tylko chciałem powiedzieć dziękuję za to, że jesteśmy razem. Tyle. Bądźmy solidarni.
Teraz, moi drodzy, jest prośba. Chodźcie tutaj wszyscy na dół, zrobimy publiczne takie zdjęcie zbiorowe.
Zdjęcie.
Zbiorowe na tle tego balonu. Tutaj staniemy.